I moi drodzy, witam was bardzo serdecznie, witam was bardzo gorąco. Mamy dwudziestego ósmego października dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku i czas na sklep z przedmiotami. Oczywiście zanim zaczniemy, zanim sobie omówimy ten sklepik, to koniecznie kliknijcie w przycisk wesprzyj twórcę. Następnie w tym oto panelu wpiszcie mój kod Kompulsator i zatwierdźcie przyciskiem potwierdź. Dzięki serdeczne za to. Oczywiście łapka w górę pod filmem, kliknij subskrypcję, ten czerwony przycisk pod filmem, aby subskrybować ten kanał i być na bieżąco z wszystkimi sklepami Fortnite każdego dnia. Jeżeli chcecie, abym dodawał sklep dnia na moim kanale, to oczywiście dajcie jak najwięcej łapek w górę i przede wszystkim napiszcie w komentarzu, która godzina jest dla was odpowiednia, o której godzinie zazwyczaj chcielibyście przeglądać filmy z sklepem Fortnite, także koniecznie napiszcie. A teraz przechodzimy do sklepu i mamy dzisiaj wyróżnionego pana Kukurycka. Wygląda on następująco. Taki dosyć sympatyczny skinek z rozdziału drugiego sezonu ósmego, dostępny tylko ze zwariowaną słomką za tysiąc dwieście V-dolcy. No powiem szczerze, że wygląda całkiem zacnie ten skinek, a więc warto się zastanowić nad jego zakupem. Maślany pomagier za dwieście V-doksów, a czyli mamy tutaj taki popcornik, zestaw gildeguy. Ok, jest ten zestaw za tysiąc osiemset. Ja y, jakiś czas temu oddałem tego skina, bo e, kupiłem go, ale mi się nie spodobał, więc generalnie ja jestem na nie, ale to wam ma się podobać. Specjalnie dla was jest prezentacja tego sklepu. Drodzy widzowie, więc taki zestawik jest do wzięcia. Sam gildeguy jest za tysiąc pięćset V-dolców e, i jedziemy sobie dalej. Pakiet siekacza z telepem mamy za osiemset V-dolców, wielki popcorn za dwieście, ujęcie e, numer czternaście jest za dwieście V-dolców również do przygarnięcia. Moi drodzy, czy jeszcze coś tu mamy? Nic więcej tutaj nie mamy. Mamy aurę, wróciła aura do sklepu, osiemset V-bucksów, sezon ósmy oczywiście. Proszę bardzo, taka aura jest. Następna postać, zawadianka, także osiemset V-dolców do wzięcia specjalnie dla was, bardzo proszę. I jedziemy dalej, mamy diamentowe oczko za pięćset V-dolcy, takie oto, złota kłódka, taki oto plecaczek, całkiem przyjemny worek ze złotem za dwieście, cena myślę, że dobra, złoty łańcuch, kolejny plecak za dwieście V-bucksów, ok, z takim tutaj widać kilofem, jak najbardziej sympatyczny. I teraz mamy dziką kartę, dwieście V-dolcy, legendarny, mamy tutaj plecak i oczywiście strój za dwa tysiące V-dolcy, no całkiem przyjemny, całkiem sympatyczny, można by się zastanowić, czy go czasem nie wziąć. Bosonoga, bosonoga to jest plecak, o, z takim Pistolecikiem i oczywiście strój. Taka dziewczyna za tysiąc dwieście, policjantka z tego co widzę, Fortnite'owej ekipy e, policyjnej. No i gotowe, emotka. Jest emotka, ok, czyli takie trzaskanie. O, to jest zaraźliwy, hardkorowy e, <laughs> taniec, emotka za pięćset. I mamy świętowanie. Mamy świętowanie, emotka. Kolejna z sezonu trzeciego za dwieście do wzięcia. Sparring z cieniem za dwieście z sezonu pierwszego rozdziału drugiego. No też całkiem sympatyczne. Co my tam dalej mamy? Tutaj mamy Batmana i kolejne rzeczy. To już są te, które w ostatnim czasie pokazywałem na kanale, także to musicie sobie przejrzeć już samodzielnie. Tak tylko zaprezentuję szybciutko. Nowości mamy tutaj na górze i wszystkie udało się zaprezentować na dzień dzisiejszy, także dzięki serdeczne, dajcie jak najwięcej łapek w górę pod filmem, tak abym wiedział, że chcecie tego typu content na moim kanale i oczywiście wesprzyjcie twórcę, klikając przycisk wesprzyj twórcę, kompulsator i klikamy potwierdź. Dzięki serdeczne, moi drodzy. No i cóż, koniecznie napiszcie także w komentarzu, o której godzinie mam dodawać filmy z sklepem Fortnite każdego dnia. Trzymajcie się, do usłyszenia, cześć!